Witajcie, chciałabym Wam pokazać, jak robię takiego pysznego grzańca, który jest idealny w takie jesienne albo także już niedługo zimowe wieczory. Wrzucamy jedną pomarańczę pokrojoną w kawałeczki, dorzucamy do tego laskę cynamonu, wrzucamy także gwiazdkę anyżu. Gotujemy na małym ogniu, co jakiś czas mieszając. Dodajemy 3 łyżki miodu, jeśli lubimy kwaśniejszy grzaniec, jeśli lubimy słodszy, to w zupełności wystarczą 4 pełne łyżki miodu. I gotujemy. I na zdrowie jest bardzo pyszny, taki rozgrzewający, więc rozkoszujmy się i relaksujmy się tymi długimi wieczorkami.